Idę na żywioł i jakby jak poczuję krew, to jest, to nie, może dlatego mam takiego pieska i tak na siebie natrafiliśmy, że jesteśmy tacy sami. On jak się to nic nie zatrzyma. Ja jestem taki sam. I ciężko jest mi znaleźć w sobie spokój. W życiu też mam troszkę chaosu i w walce jest w sumie tak samo, ale w życiu kocham chaos, kocham takie życie, jakie mam. Takie sobie kiedyś wymarzyłem. Tę walkę też taką sobie wymarzyłem i jestem zły na siebie, że jeszcze tam mogłem te kilka procentów wykrzesać. Na to jestem zły. Mogłem to wygrać. Teraz sobie pomyślałem, no mogłem to wygrać.
No mogłeś, mogłeś, oczywiście, że tak, ale może jeszcze rewanż na przykład.
Dzisiaj, teraz, już. Mogę iść. Tak.
Ja myślałam, że ty zaczniesz od Adriana, pozbawisz go po prostu bycia w klatce i przejdziesz do Natana. Tak ja obstawiałam, że taki będzie twój plan.
No tak właśnie chciałem, ale kurczę, źle zrobiłem, bo mogłem. On coś tam miał z nogą. Mogłem, patrzyłem w klatce, mówię, wiem, jaką rzecz zrobiłem źle, mać wiem. Bo tam ogólnie było tak, że stałem, widziałem Natana i ciosa.
Mhm.
Cios był zesrany, oczami tak, uciekał. No wiadomo, to jest cios, tak? A Natan stał pewnie siebie i to mnie zgubiło, że sobie powiedziałem, no ty chodź, to chodź. No i dostał tą bombkę, siadł. No i nie, kurwa.
Widzę, że jesteś wściekły po prostu.
Nie, wszystko jest okej.
Rozumiem. Gracjan, jakby, wiesz, to, co jak publika pokazała też, to było piękne.